Halo, halo? Chwileczkę. Dobra, jest. Mam. Stona. Witam. Dobra, let's go. Wchodzimy, wchodzimy. Je. Jest! Dobra, dobra. Wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy. Out now, yes. Dobra. Uuu, oj. Zmniejszę sobie ten. ten. No, najsik. Click to open. Dobra. Czekajcie sekundę. Odpalę autoklikera. Tylko nie patrzcie się za bardzo na moje pliki. Let's go. Dobra, let's go. Nowa gra. Mm. Mam króliczka jeden na cztery. Dobra. Uuu. O, weź. Mhm. I tylko mailbox tutaj jest. Super. Super, ekstra, duper, hiper, fajnie. I jakby coś jeszcze jest. O! Koniec. Mam tu. Roll nine pets. Nice. Dobra. Um, coś jeszcze jest do roboty tutaj? Halo? O, oczywiście, bo to ekskluzywny shop. Hyper fast roll double your luck. Za dwa, na dwanaście godzin za pięćdziesiąt robuxów. No to nieźle, prosto, nieźle. To Tabby Cat. Dobra. Dam sobie na cały obraz. Faster hatch. O, otwieram. Szybciej otwieram. <gasps> Co jest? jeden na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. What the heck?
Dobra. Jeszcze tak trochę rolna. Raz na sto czterdzieści, raz na sto siedemdziesiąt pięć. Wow, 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 ale mi wbija się ten. Co jest? Dobra. Okej, upgrade'ujemy. Inventory. Instant hatch. Dobra, let's go. Mamy to, baby. O, co? Jedna sztuka monet. Dwa razy monetki. Co jest? Dostaję dwa razy monetki. Jaki, przez jakiś czas. O kurde. Najsik. Dobra. Lamb mi dropło. Uch. Ta poboczna gra nie ma za bardzo kontentu z niej. Jakbym miał tak ocenić, takie szesnaście na dziesięć. Nie podoba.